Panie Przewodniczący, czy, czy ktoś panu w Platformie powiedział wprost: Grzegorz, powinieneś odejść, potrzebne jest nowe przywództwo? Bo nie słychać takich głosów, że tak powiem, pod nazwiskiem, natomiast w mediach jest ich pełno.
Nie, nie wiem, co to znaczy pełno. Natomiast rozmawiamy w platformie.
No ja też nie panu nie powiem, ile jest, no ale w każdym razie...
Rozmawiamy w Platformie. Pani, jeżeli ktoś mówiłby, że potrzebne są zmiany organizacyjne, sto procent zgody, sam przygotuje. Na ósmego czerwca mamy posiedzenie Rady Krajowej i, i przygotuje, pokaże plan doprowadzający nas do wyborów październikowych.
A czy poprosi pan o wotum zaufania Radę Krajową?
To trzeba zrobić. Nie, dlatego że dzisiaj wprowadzanie procesu wyborczego wewnątrz Platformy skończyłoby się większością konstytucyjną dla PiSu w wyborach parlamentarnych. To znaczy zwycięstwo PiSu jest wtedy bezdyskusyjne, bo my nie możemy dzisiaj cztery miesiące przed wyborami rozpocząć wewnętrznego procesu wyborczego w Platformie, czy weryfikacji przywództwa zarządu, przewodniczącego, dlatego że jest za mało czasu.